Witam serdecznie. Jesteśmy na trzcinowisku. Dziś stwierdziłem, że... Oj, sobie zrobię tak, żeby was... Znaczy, żeby widzieć siebie troszeczkę, tak? To jest ważne, uważam, bo jak coś chcę powiedzieć na przykład, to... O, jest, nie? Coś tam i tak wszyscy mojego ryja już widzieli, więc... <laughs> To nie ma jakby znaczenia, słuchajcie, mam. No, mam dwa rodzaje sierpów, tak? Jeden mam taki chudy z ząbkami. Takie ząbki ma. A drugi mam taki zwykły, nie? Z naszej takiej firmy Romaniuk, nie? Polskiej, Romanik. No to mam, nie? To taki, no, sierp. Taki, ale też uważam, że ten chyba, który jest nieząbkowany, a właśnie bardzo ostry, uważam, że jest trochę lepszy, nie? To zależy jeszcze jaka trzcina. Uważam, że to takiej świeżej trzciny, jak jest teraz, może ten ząbkowany być lepszy. Mianowicie ten bez ząbków jest lepszy na zimę, kiedy ta trzcina już jest krucha bardziej. Tak? Ona jest taka krucha, a ten wtedy łamie, nie? Tak, podstawowe takie jakby informacje dotyczące samej techniki cięcia. To zaraz wam pokażę oczywiście. Mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Chodzi o to, żeby ten ruch nie był po prostu do końca, o, taki typowy ciągniony ruch, ciągniony, tylko żeby po tej garści trzciny, którą trzymamy, żeby zrobił się taki łuk troszeczkę. Nie? Łukowo trochę jakby być. Musi, o, tak nadejść takie cięcie troszeczkę. Tak? Ja się dopiero wprawię. No, ten sierp jednak chyba, to tamten to zawsze jest lepszy. Nie? I teraz tak, te listki już się robią tutaj ładnie brązowe. Tutaj ten początek będzie, wiadomo, gorszy, bo połamane i tak dalej. A w środku trzcina zawsze jest w lepszym stanie. W razie czego gdzieś na przykład, że urwiemy korzonek. Tak, że nam korzonek wyjdzie razem z tą, a ma jeszcze liści. Jak zacznę czesać, to cała działka będzie w liściach. <laughs> No ale to będą pierwsze ciekawe ule. One jak wyjdą, to będą w ogóle super, bo będą miały odcień, słuchajcie, zielonawy, tak? Jak ja to przeczeszę, to ta trzcina dość szybko jeszcze przeschnie. Uważam, że słoma zebrana, typowo zielona, ona ma więcej wody w sobie niż trzcina. Od razu możemy łapać za końcówki, tak, i te śmieci najgorsze wytrzepać. No tak, mamy typowo liściową trzcinę.
No ale to i tak, słuchajcie, uważam, że do momentu, kiedy nie przyjdzie taki typowy bardziej mróz lub to przedwiośnie tak naprawdę, to ten liść, to on będzie jakoś tam wisiał zawsze na tej trzcinie, więc no i ja i tak to czeszę, i tak to czeszę. Dopiero w tym roku miałem tak naprawdę trzcinę na sam koniec, tak, która w zeszłym roku, nie? W zeszłym sezonie robienia. To dopiero ta trzcina, która była na sam koniec, to ona się nadawała do tego właśnie, że bez niczego, nie? Bez czesania, bez niczego można było ładować ją w ule i było wszystko w porządku. Co jeszcze mogę opowiedzieć o trzcinie? Uważam, że bardzo ważne jest to, że trzcina, którą tutaj posiadam, jest to trzcina, która nie rośnie w wodzie, tak? Tu oczywiście są lata takie, że na przykład tu stoi woda, nie? Albo jak rowy wyjdą, bo Wisła wyleje. Ale to nie jest właśnie trzcina, która cały czas jest w tej wodzie. To jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, ta trzcina nie jest ekstra gruba, taka bambusowata. W momencie, kiedy ja zrobię z tego ul, to on jest lepszy, bo ma więcej dziurek w tej ścianie, tak? Tych rurek. No nie? Dlatego uważam, że do robienia korpusów najlepsza jest trzcina jeszcze, jeszcze chudsza. No ale to, co mam tutaj w tej chwili, to jak ja pomieszam te szczyty z tym dołem, no to będzie to elegancko. Nie? Trzcinę, którą tniemy na takie jakby łące, na łące co rok, jest nam, słuchajcie, jak co roku będziemy ją ciąć, to będzie tylko i wyłącznie coraz lepiej. No. Jakieś chamstwo też urosło. Tak, ona jeszcze jest dość ciężka, ma tego liścia. W tym samochodzie to ileś tam przywiozę, a to tak naprawdę nie będzie dużo, nie? Po tym całym wyczesaniu. Te wszystkie liściory, które nam zostaną z tej trzciny, to można śmiało używać do robienia co roku poletka takiego, wiecie, permakulturowego, nie? Że non-stop To czesane wyrzucamy na pole i robimy taką warstwę. No i na wiosnę na przykład siejemy. W tym dynie, kabaczki w ogóle. I się nie martwimy o jakieś, nie? Duperele z przerywaniem, pryskaniem, nie daj Boże, i w ogóle inne rzeczy. Po prostu to sobie te dynie i w ogóle będą rosły na tej naszej ściółce, co my porobimy, nie? Z tych liściów to poprzywozimy. Jeszcze najlepiej pod te liście załatwić sobie karton najpierw. Dać trochę kartona i wtedy dopiero te liście z tego czesania. No tak, tą trzcinę można wykorzystywać na różny sposób. Nie? Teraz jestem na jakiejś grupie, że remonty z domów starych. No to normalnie ceglane ściany to porobili takie maty szyte, jak ja mówię, nie? Że szyte. I normalnie to było do ścian przywalone. Tak. Ale że to było grube maty, nie? Nie tam tak jak robili pod tynk. Pod tynk z takiej trzciny, co teraz płot maskują, nie? Tylko po prostu konkretnie, nie? Konkretnie. Tam były maty porobione na całego, więc ktoś się napracował, jak robił te ściany. No, nie? Dobrze. Sznurka niestety nie wziąłem, bo to by trzeba było jechać tam przez wiochę. Teraz jest jakaś, nie wiem, szalona strefa, nie? To mówię, dobra. Potniemy trochę dzisiaj już tym sierpem. Ta trzcina na ogródku mi się jeszcze trochę uleży, tak? Ona zaraz ten liść jeszcze się zrobi słabszy. I zaraz będziemy czesać i robić już uliska. Teraz jeszcze mam jedną panią, tak? <laughs> Nadal. <laughs> Mam zrobiony jeden korpus, namówię ją od razu na drugi, bo akurat tam tak słoma leży. Tak. Dzisiaj jadę, słuchajcie, do leśniczego. Jak Ewelina wróci z roboty. Będziemy gadać o pieńkach. Nie? Jadę specjalnie do nadleśniczego. Udrożniła się ścieżka znajomości. Nie? Jadę tam specjalnie, żeby po prostu z tego lasu dostać na ule drewno, nie? Na te pieńki, na to wszystko. Może on się podjara, będzie chciał w tym lesie, żeby gdzieś trzymać dzikie pszczoły, to możemy coś tam takiego porobić wtedy, nie? Że znajdzie takie miejsce, że oberkamy, że wokół naprawdę nie ma żadnych pszczół dość daleko i na samym środku postawimy, nie? Pień z ulistymi dzikusami, co ten. I będą stały w tych pieńkach. Nie? Na przykład mogę z nim wejść w taką na przykład, nie? Że on załatwia drewno, ja mu pokażę, jakie pieńki mają być. No nie? I po prostu on w miarę jak pracuje w tym lesie i się nadarzy mu taki pniok, no to go nie tną go na opał, tylko on tam będzie leżał, czekał na mnie.
Nie? My normalnie, legalnie to odkupimy, przecież tak i wszystko, i wszystko. Ogól tak. Ale to nie będzie duża kasiora za takie pieńki, nie? Co to już runo leśne się z tego robi, nie? No to... Nie? Tak. I bym może porobił nawet takie ule jeszcze inne, że ten pieniek by był tam 8, 8, 9 ramek, 8, ale bym tak zrobił, że już ktoś mi to podsunął, chyba przez telefon nawet, tak, teraz, że by był z dwóch korpusów, nie? I by był taki wysoki ten pieniek i oni w tym lesie by myśleli, że to barć jest, a to by miało ramki w środku, nie? I byśmy takie coś może trzymali w lesie i w cholerę, niech tam siedzą wąsko, wysoko, byśmy załatwili jakieś pszczoły dzikie, nie? Co to tam żyje samo sobie, nie? I on by miał takie pszczoły w lesie. Może? Tam nie wiem. Ja tam nie wiem, słuchajcie, naprawdę, bo ludzie to mają różne, nie? Ja raz przyjeżdżam do leśniczego, obok stoi, ktoś przywiózł z 15-20 styropianów na to pustkowie tam, nie? Ja mówię, no. W lesie to się trudno trzyma pszczoły, bo las to po pierwsze to trzeba mieć taką właśnie pszczołę jakąś, nie? Jakąś pszczołę trzeba mieć leśną, a nie tam, nie? Wydaje mi się, że te moje Włoszki, no to nie wiem, czy one by się tak nadawały typowo do lasu. Co one by ze sobą tam w ogóle robiły, nie? Jakby to wyglądało. Tak dalej, tak dalej. No ale według mnie las to jest w ogóle specyficzne miejsce, gdzie po prostu te pszczoły to one muszą być rozrzucone, nie? Tak, jakbym miał to trzymać w jednym miejscu, to 5 uli i koniec. Nic więcej, nic. Nie? Tak, no i był, nie? Przyjeżdżam, patrzę, mówię, o, pszczoły u pana stoją, tak dalej, mówię. A tak w lesie, nie? To te styropiany paskudnie wyglądają, nie? No, <laughs> on na mnie najechał, <laughs> nie? Leśnik na mnie najechał, nie? O, to styropiany, super, że ja mówię, no, to z pana jest leśnik, nie? Mówię. <laughs> Nie? Jak kto panu to powiedział? No ten pszczelarz, że one są lepsze. Aha, no to pan jest leśnikiem, całe życie pan drewno robi, nie? A komuś pan wierzy? No bo on ma pszczoły, no i co z tego, że mam, mówię. Nie? No, twarda rozmowa, bo mnie to dziwi, nie? Że ktoś, kto całe życie zajmuje się drewnem, tak? Ktoś przywiezie mu pszczoły, coś mu tam nagada i on myśli, że to tak, że to styropian lepszy od drewna. No, szalon. Nie?
Dobra, walczymy, słuchajcie, z tą trzciną. To wygląda wszystko na pozór do dupy. <laughs> Ale obiecuję wam, że jak ja to zacznę czesać, to nagle z tego się zrobi materiał. Naprawdę. Nie, tu widzę z brzegu trochę gorsza. Sierp nie jest najlepszy do trzciny. Chyba lepszy jest taki po prostu, co ma jak nóż, nie? Bez tych ząbków. Albo ten jest po prostu może trochę za gruby. Nie wiem. Na kolejny raz po prostu weźmiemy ostrzejszy sierp i koniec, ale dzisiaj będziemy się tak ciąć. Co może jeszcze mam o trzcinie opowiedzieć? Ja nie wiem. No po prostu no to jest o wiele inny materiał, lepszy, tak? Ja to po prostu jestem taki, że ja tak jakby w ogóle innej filozofii nie widzę, nie? Ja to dla siebie to też najlepiej bym pobudował dom z trzciny, cały. <laughs> Tak. Dlatego dla mnie trzymanie pszczół w styropianie w ogóle nie, odpada całkowicie, no. Jak będę stary i będę potrzebował lekkie konstrukcje, no to być może będę się bawił, nie? Może bardziej dla siebie. Nie wiem jak przyszłość będzie wyglądać. No a ja będę sobie na przykład kręcił coś. Zrobię jakąś, będę trzymał pszczoły w puszko-ulach i to będzie lekkie całkowicie. Nie? Jak masz coś wiązane, a nie w ramie drewnianej, to to jest jeszcze lżejsze. A to, że ja mam po prostu nawet te moje trzcinowe ule nie należą do najlżejszych na świecie, to tylko dlatego, że ta konstrukcja ma być bardzo trwała, tak? Ona ma być cholernie trwała, nie? Też można to opalać, wędzić non-stop, rzucać tymi korpusami i tak dalej. I mimo, że to jest naturalnych całkowicie tych nie, materiałów, to to będzie się trzymać, tak? Tak, już trzciny można naciąć, już tak jak sięgamy wzrokiem w to pole, tak po prostu za jakiś czas będzie tutaj łyse pole.
I czy zimno, czy nie zimno, ja tutaj potrafię, nie? Przyjeżdżać sobie i ciąć. I to trzeba, tak? Uważam, że widziałem już różne tutaj sposoby próby cięcia trzciny. Drugi sposób też dobry, to że jedna osoba trzymała, a druga ścinała piłą spalinową przy ziemi. No i rzeczywiście to szło. Rzeczywiście to wychodziło. I po prostu no z tej trzciny jeszcze da się coś zrobić, ale tak, żeby robić ule, to właśnie bardzo fajna jest ta trzcina, że ona jest tu od dołu ją tnę, nie w wodzie, bo ta najlepsza trzcina, najbardziej odporna uważam, że na wodę, to ona zostanie pod tą wodą, pod tym lodem tam. Teraz lodów i tak nie ma. Nie? Więc jak ja tutaj ją przycinam przy samej dupce, przy samej ziemi, no to ja mam, jakby ja uważam, że mam najlepszą trzcinę, tak? Ta trzcina po prostu co rośnie w wodzie typowo, to ona nie jest idealna. Idealna, a taka gruba, co jest jak kciuk, to nie wiem, to można, ja na przykład używam taką grubą trzcinę, już najgrubszą i jak widzę taki pęczek, że gdzieś tu wytnę taki, to zwyczajnie no one idą bardziej w dach. Te najgrubsze, nie? Bardziej w dach, ale to tylko w takie miejsca tego dachu, nie, że cały dach jest taki gruby, o. Nie? Więc to jest taki bajer. No i po prostu co? Jak robimy to moją sierpem, to ja tej trzciny tak nie połamię, tak? Że ona jest połamana, że jest pomiętolona i tak dalej, i tak dalej. Ona nadal trzyma się ładnie kupy. No. I wtedy jak tą ścianę zrobię z takiej fajnej, niepomiętej trzciny, ni nic, to jest elegancko. Oczywiście jak tam niektóre trzcinki się połamią tu i potem przy czesaniu i tak dalej, ale trzymają tą równość, to wszystko w porządku. Ale z reguły jak trzcina już się gdzieś złamie, no to po prostu to się wyczesze. No nie? Tak. Ja mam zrobione czesadło. Będziemy czesać. Ja wam pokażę, jak się czesze. Nie? Ja wam pokażę, jak się czesze trzcinę, bo to musi być zrobione czesadło. Będziemy o tym gadać. Tak. Żeby porobić maty trzcinowe, to już też można teraz to rozpocząć i po prostu jechać. Nie? Z robotą. Jeśli ktoś chce, tak?
Oczywiście, oczywiście, zaraz mogą się zdarzyć wielkie komentarze, że to nie czas na takie rzeczy, kiedyś robili inaczej, no i co z tego? Nie? Ta trzcina mi się skurczy troszeczkę, bo ona wyschnie jeszcze u mnie w garażu i w ogóle. I to będzie co innego. Raz, dwa. Nawet zrobiąc coś do uli ze świeżej trzciny, ale porządnie to zbijąc, z takiej trzciny od razu, od razu nic złego się nie wydarzy, nie? Bo ja już robiłem takie rzeczy. I dlatego moje doświadczenia mówią o tym, że trzcina to jest właśnie bardzo taki wdzięczny materiał, tylko trzeba go pokroić. <laughs> Trzeba to wszystko tu pokroić. W garażu, w pracowni też trzeba mieć jakiś tam sprzęt. Tu na przykład mam, o, ucięła mi się trzcina, która jest taka gruba, patrzcie. No to jakbym robił z samych takich ule, to by było do bani, nie? To by było niedobrze. I zwyczajnie, no tak, to już by te ule nie wychodziły takie, jak wychodzą. O. Tniemy w tę stronę. Tak, no tyle, co wam pokażę, to wam pokażę na tym filmiku. Bo później, jak już będę robił tą trzcinę, to już koniec, tak? Tak, teraz jeszcze ona się plącze w tych liściach. Ale to minie jeszcze trochę czasu i to na przykład ta, co tutaj się jakimś cudem, nie wiem, wygięła, że się złamała, no to ona całkowicie opadnie, nie? Będzie to tylko coraz łatwiej ją ciąć z biegiem z tego sezonu zimowego, nie? No. Korzonek jak nam się urwie, warto go właśnie oberwać. Tu ten początek jest tak paskudny. Ale to nic. Zobaczycie, że jak będziemy czesać, to ja nie będę patrzał na ilość odpadów, prawda? Ja będę patrzał na to, żeby mieć ładną trzcinę. I ta czesadło to po prostu grabie, stół trzeba mieć, stół ze śmietnika. Najlepiej ten stół przybity jakoś do ziemi. I wtedy do tego stołu mieć do góry nogami grabie przykręcone.
Jak mamy szerokie grabie, to po jednej stronie grabi lub po środku jeszcze wkręty od spodu, na przykład dwunastki takie długie, czarne przykręcić. Wtedy tą jedną część grabi zrobimy tak, że będziemy mieli gęściej, nie? Te igły. I w tym momencie na początku trzcinę czeszemy po tych szerokich, żeby z grubsza liść odpadł, a później przeczesujemy z 2-3 razy po tych, no, gęstszych, czy tam gęściejszych, gęstszych. No i tak, i wyczeszemy tą trzcinę. Tak, słomy w ogóle nie czeszę. Ta słoma, co teraz jest porobiona, genetyczna, to ona jak wyrośnie taka i do tego ten, to ona nie ma aż tak ogrom liścia. Nie? Więc w ogóle tego nie czesałem i nie czeszę. Co jest też bardzo ważne, że jak mamy takie trzcinowisko jak to, no to trzeba też dbać o to, że co roku kosimy. Tak? Ja na przykład to trzcinowisko ogarniam już ileś lat. I zawsze co roku zrobię tak, że dojdę do tego momentu, że jeszcze wykoszę trochę starej gdzieś. To sprawia to, że moje pole coraz lepszej te trzciny robi się tylko i wyłącznie większe. Nie? Szkoda, że to nie jest moje pole. No ale na razie nie ma jakiegoś problemu z cięciem. I nikt nikogo nie napada na to, żeby tutaj robić jakieś wycinki czy coś. Mi się też wydaje, że ta osoba po prostu wie, że ja tutaj działam. I już zauważa, że ja co roku wytnę te pole w większości. Tak? Więc tak, on nawet jakby jakieś może koszenia miał robić, no to ja mu to skoszę w odpowiednim momencie. W odpowiednim momencie dla mnie. <laughs> Tak, dlatego trzcinowiska takie na wolnym terenie są super. I jeśli po prostu mamy takie miejsce, tak. Ja nie mówię, że tylko trzcina, nie? Może być też nawłoć ładna, ładna nawłoć. Taka, gdzie była na przykład skoszona i urosła ładna, piękna badyle i taka nawłoć. To teraz też już byśmy mogli ją zaraz kosić. Nie? Jak ktoś na przykład ma miskantów bardzo dużo lub po prostu ileś tam ma i chce sobie tego posieć maty, to też. Miskanty też, ale też trzeba czesać, uważam. Trzeba przeczesać.
Koszenie tego kosą, to ja nie wiem jak. Nie? Ja widziałem tu próby koszenia kosą, sam próbowałem. Nie. Osobiście nie polecam tej metody, żeby po prostu robić później z tego ule. Tą metodę mogę ewentualnie polecić do tego, żeby po prostu coś skosić. <laughs> Nie? Nie używamy tego do uli, bo to nie działa. Tak, czym bardziej ja teraz na przykład pognę tą trzcinę, tym później też na tym moim ciesadle ja jej więcej stracę. Nie? Bo jak ona do tych grabi ułoży się złamana kąt 90 stopni, to się urwie. I to jest koniec wtedy. Może są magicy tacy, którzy potrafią kosą uciąć trzcinę ładnie. No niestety mi to nie przypasowało w ogóle. Dlatego... Tak, i ja głównie zaczynam od tego, że w tym polu wykoszę sobie taki tunel. Taki tunel, nie? Wtedy mi wiatr nie wieje i tak dalej, i tak dalej. Zawsze na trzcinowisku jest ciepło. To mogę wam na przykład powiedzieć, że zawsze na trzcinowisku jest ciepło. Nie? Zawsze. To jest ciekawa, ciekawa, ciekawa informacja, słuchajcie, że na trzcinowisku jest ciepło. Tak, jak ktoś nagle stanie się bezdomnym na przedwiośniu, gdzie są, nie? Zimno jest, to na trzcinowisku będzie ciepło. Trzcina robi bardzo specyficzny mikroklimat. Bardzo. Nie? Więc trzcina to jest bardzo ciekawa rzecz. Ja się bardzo dziwię, dlaczego ludzie tak bardzo zapomnieli jej, że o użytek jakiś, tak? Proszę się nie martwić, w okresy takie jak teraz i później ja nigdy nie złapałem na przykład kleszcza na trzcinowisku, czy że mnie zażarło jakieś coś. Dziki też jeszcze nigdy mnie tu nie pogoniły. Nie? Więc...
O, tniemy. Takim sposobem, słuchajcie, wytniemy normalnie całe pole. To by było to wszystko. Życzę wszystkim miłej pracy. Na chwilę obecną po prostu no, więcej informacji nie jestem w stanie wam, nie wiem, przekazać może o trzcinie. Kiedyś będzie ciął i coś mi się przypomni ciekawego, to wam opowiem. No i to by było tyle. Życzę wszystkim miłego dnia, miłej pracy. Ruszam dalej, żeby tego mieć. Za każdym razem jak tu przyjadę, to staram mieć po prostu się pełny samochód po dach, więc to jest 10-15 pęczków. I w tym momencie można, nie, z tej trzciny coś robić, a nie tam ściemniać. To by było to wszystko. Życzę powodzenia w dalszych pracach pszczelarskich w tym sezonie.